Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Anyrd i od razu was informuję, będzie bez kamerki, wybaczcie mi za to, również wybaczcie mi, że dawno nie pojawiły się żadne filmy na moim kanale, ale mam bardzo, bardzo dużo na głowie, a ten odcinek nagrywam o czwartej rano, więc jestem już zmęczony, co na pewno słychać, ale bardzo chciałem dla was ten film zrobić, więc zrobimy sobie opening tych nowych kul projektu i zobaczymy, czy warto, czy coś ciekawego nam wyleci. A przy okazji otworzymy sobie stare kule. Nie pamiętam, jak one już się, jak one się nazywały. Aha, to były Arkadie, no dobra. Więc jedenaście kulek projektu i siedem kul Arkady. Zaczynamy, moi drodzy. Katarina, fajny champion, fajny skin, jak najbardziej w porządeczku. Mamy Kamilkę z Sabatu, już troszkę gorzej, bo już ją mam. Ale sam skin uważam za ładny projekt i no tutaj nie mam się z czego cieszyć akurat. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Mamy Ahri z Dynastii. Ahri ogólnie bardzo fajna bohaterka, więc ja również że z odłamka się cieszę. Dobra, Gangplank, niech będzie klasyczny skin, jak najbardziej do przodu jesteśmy. O proszę, mamy Garena. Ogólnie skin do Garena podoba mi się chyba tylko jeden. Poza tym nie gram Garenem, więc tak słabo, ale zobaczymy, co będzie dalej. O proszę, to jest fajny skin, mi się osobiście bardzo podoba. Ja od razu tutaj chciałbym odezwać się do hejterów, którzy powiedzą, że czytam okropnie te nazwy bohaterów, ich imiona i tak dalej, i tak dalej. Nieważne, po prostu chuj wam w dupę. A my, moi drodzy, lecimy dalej. Fiddlesticka mamy, superancko. O proszę, Twisted Fate, jak najbardziej w porządku. Tak z sentymentu powiedzmy. No i mamy Shivanę. Myślę, że też całkiem, całkiem fajnie. Co ciekawe, już prawie dziesięć tysięcy esencji. No i ostatnia kula projektu. O proszę, mamy legendarną czarodziejkę gwiazd Jinx i klejnocik. Dobra, ostatnia kulka uratowała troszkę ten opening, bo ogólnie uważam, że nie był on jakoś super mega dobry. Ale dobra, teraz, moi drodzy, pootwieramy sobie te kapsułki.
Mamy epicki skin, jak najbardziej w porządku. No i wracając jeszcze do tematu tamtych kapsułek. Yy, ogólnie uważam, że i tak raczej mało opłacalne są. Wydaje mi się, że były już lepsze openingi za mniej pieniędzy. Mówię, ten klejnocik i legendarny skin jeszcze trochę ten opening uratował. Ale myślę, że jak najbardziej w porządku. Tutaj proszę bardzo, kolejna super skórka Miss Fortune. Bardzo bym się cieszył, gdyby nie fakt, że już ją mam. Mamy Jarvana epickiego, jak najbardziej w porządeczku. Xerath. Epicki Lucian, jak najbardziej w porządku. Ja tam zawsze się cieszę, jak nawet jeśli jakiś skin mi się nie podoba, tak jak tamten i na przykład, to po prostu sobie go na esencję wymienimy, stworzymy więcej skinów. Wojowniczka Shores Miss Fortune, no to akurat z Miski się cieszę, Miską lubię czasem pograć, więc jak najbardziej na plus. No i co, moi drodzy, to by było na tyle w tym openingu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o nim myślicie i od razu mówię, od razu, no nie tak od razu, bo na koniec, ale nie mam zamiaru montować tego odcinka, bo po prostu mi się nie chce, jest czwarta rano, jestem zmęczony. Postaram się, żeby film pojawił się tak powiedzmy za kilka godzin, jak się wstawi. A kiedy będą kolejne filmy, moi drodzy, niestety nie wiem, ale serdecznie zapraszam na Discorda, zachęcam do zostawienia łapki w górę. No i niestety będę się już z wami żegnać. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!